Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Igor i dzisiaj pokażę wam, jak wyciąć green screen w programie Adobe Premiere Pro. Zapraszam was do oglądania. I tak, jesteśmy już w programie, mam tutaj przygotowane dwa filmy. Pierwszy jest to film ze zwykłym green screenem, takim jaki zobaczycie najczęściej we wszystkich efektach na YouTubie, które będziecie szukać. Drugi to jest po prostu ja na green screenie w tej chwili i zobaczymy, jak można to wyciąć. Przede wszystkim taki kolor zielony można wyciąć, wyciąć na dwa sposoby, jeśli jest jednolity. Można do tego użyć y, efektu color key, czy jest to po prostu proste wycięcie koloru, tylko sami widzicie, że nie działa to zbyt dobrze na tą animację akurat, ale w przypadku, kiedy nie mamy różnych y, jasności koloru, y, tylko mamy jednolity kolor, powinien to wystarczyć. Normalnie green screen w Premierze kluczuje się za pomocą efektu Ultra Key. Jest to o wiele bardziej profesjonalny. Sami widzicie, że o wiele, wiele lepiej działa. Wystarczy sobie pobrać taką pipetę, tutaj nacisnąć, nacisnąć na ekran, no i mamy już e, kolor wykluczowany. Oczywiście można tutaj się zaraz pobawić efektami, e, co zaraz będziemy robić. Można również wybrać e, swój własny kolor, dostosować, klikając w ten tutaj pole koloru i można wybrać dowolny kolor, który chce, chcemy wykluczować. Tylko no mówię, najlepiej to działa na właśnie green screen, blue screen, kolory, które się mieszają na przykład naszych, na, w kolorze naszej skóry albo w innych kolorach, no nie będzie to za dobrze działać. W każdym razie mamy mnie. I tutaj mamy już o wiele trudniejszą sytuację. Sami widzimy, tutaj jest o wiele y, ciemniej, tutaj jest y, jaśniej, green screen jest nierówny, no ogólnie jest, jest źle oświetlony. Ja oczywiście sobie wrzucam ultra key, no i znowu wybieram sobie kolor. Szukam takiego w tym przypadku ciemniejszego koloru. W tym przypadku można by było powiedzieć, że jest dobrze, ale specjalnie dałem białe tło, żeby zobaczyć, jak mocno prześwituje kolor przez wszystko na mnie. Sami widzicie? Tu jest czarny, a wszystko prześwituje. Przez to możemy sobie output ustawić na alpha channel. W tej chwili widzimy to, na czarno to jest to, co jest usunięte, a na biało jest to, to co jest widoczne. W tej chwili widzimy, że no, no nie jest to najlepiej zrobione. Przez to w Matte Generation możemy sobie tutaj walczyć z transparencji, na przykład highlight, to jest bardzo ciekawe, bo usuwa te bardzo jasne elementy, no i shadow, czyli usuwa te ciemniejsze elementy. Tolerancja to jest tolerancja koloru, a pedestal w sumie to jest takie ogólne całe ustawienie tego, co, co się robi. Tak naprawdę taki master. No i dobrze, w tej chwili sami widzimy, że mamy bardzo, bardzo znikome ilości tych białych punktów. Tutaj lekko słuchawki będzie przykluczowywało. Ok. No i sobie znów wrzućmy na composite. I wygląda to delikatnie lepiej. Mówię, że tutaj delikatnie słuchawki kluczuje, dlatego że jest shadow dosyć mocno dany, ale jak go troszeczkę poprawimy, wygląda to o wiele, wiele lepiej. Oczywiście tutaj jest brzydki ślad, ale no da się to wykluczować, można to potem wymaskować ładnie. Tutaj potem jeszcze w Matte Cleanup można sobie wygładzić troszeczkę Rogi, sami widzimy, że rogi robią się bardzo, bardzo gładkie. Tu można zmieniać jeszcze wiele efektów. Potem tutaj można się bawić jeszcze kolorami, tymi innymi. Ale jak na tak rozwalony green screen myślę, że to jest naprawdę ładny efekt. Lepszy efekt oczywiście uzyskamy używając After Effects i Keylighta, ale to już nie w tym odcinku. W każdym razie wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że mogłem pomóc. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jeśli wam pomogłem. No i oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, na razie. Elo.